Najczęściej wybierana sieć w Polsce.
Poszukiwanie skarbów przeszłości wymaga wiele samozaparcia i cierpliwości.
Mam jeszcze jeden chyba odcinek zwinięty.
Nie co dzień trafia się hit muzealny.
Prawie jak grot włóczni, nie? To jest ząb od brony.
Dzika radość, jaką wzbudza każde odkrycie, rekompensuje poszukiwaczom każdy trud.
Bym go ucałował, jakby nie był taki brudny.
Poszukiwacze historii we wtorek o dwudziestej drugiej w Polsat Play. Wiosną na placach budowy praca wre i nigdy nie jest nudno.
Co to, Maria?
Puścili te kołki.
A pierdziele, jeszcze takich jaj to nie miałem nigdy.
Każdy kolejny dzień to nowy zestaw problemów do rozwiązania.
A w ogóle murowaliście kiedyś, panowie?
Skąd? No i pięknie. Lalamido. Jest równiusieńko, jest.
Nowe odcinki Budowlańców we wtorek o dwudziestej drugiej trzydzieści w Polsat Play. Co człowiek, to problem.
Były problemy w rozwoju u pana?
Trochę tak.
Jesienią ma alergię, zimą ma alergię. On nie pamiętał, w której klasie jest nasza córeczka.
Znów ma kochankę. To jest moja studentka.
Jak sobie pomóc? Jak odreagować?
Świetnie!
Nowość w Polsat Play. Doktorka Demolka. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Mukowiscydoza.
Zespół Aperta.
Dziecięce porażenie mózgowe. To nie wyrok, to diagnoza.
Często słyszymy, że nie mamy szans, że każdy dzień będzie naszym wielkim wyzwaniem.
Ale nie możemy się poddać. Musimy walczyć o lepsze jutro dla naszych dzieci. Sami nie damy rady.
Ty też możesz nam pomóc.
Aby to zrobić, wystarczy, że przekażesz swój jeden procent podatku na Fundację Polsat.
To bardzo proste.
Sponsorem programu jest firma Bosch, producent antyalergicznych i antysmogowych filtrów kabinowych.
W zachodnim Quebecu Boeing siedemset trzydzieści siedem wiezie ludzi i sprzęt do kopalni.